Jest rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy. Londyńska dzielnica Whitechapel pogrążona jest w mroku, biedzie i chaosie. Gęsta, wilgotna mgła przykrywa ulice, które ledwie rozświetlają słabe światła latarni gazowych. Brudne zaułki pełne są odpadków, a zapachy wilgoci i rozkładających się resztek jedzenia mieszają się z dymem węglowym. W takich warunkach mieszkańcy Whitechapel codziennie zmagają się z ubóstwem, chorobami i przemocą. To właśnie tutaj rozpoczyna się seria brutalnych morderstw, które wstrząsną całym Imperium Brytyjskim. Sprawcą tych okrutnych zbrodni stanie się tajemnicza postać, której tożsamość pozostanie nieznana. Whitechapel końca dziewiętnastego wieku to miejsce zapomniane przez władze i opuszczone przez społeczeństwo. Ogromna liczba mieszkańców żyje poniżej progu ubóstwa, walcząc codziennie o przetrwanie. Warunki mieszkaniowe są katastrofalne, ciasne, wilgotne i pozbawione podstawowej higieny lokale są siedliskiem chorób zakaźnych. Alkoholizm szerzy się na niespotykaną skalę, prowadząc do przemocy domowej, przestępczości oraz powszechnej degradacji społecznej. Prostytucja staje się jednym z głównych źródeł dochodu dla kobiet, które nie mają innych perspektyw. Policja rzadko interweniuje w sprawach lokalnej społeczności, traktując mieszkańców dzielnicy z obojętnością lub pogardą. Whitechapel było również tygłem kulturowym, mieszkali tu zarówno Anglicy, jak i duża liczba imigrantów, głównie z Irlandii, Polski, Rosji i krajów bałtyckich. Napięcia etniczne i religijne były na porządku dziennym, co dodatkowo potęgowało atmosferę nieufności i frustracji. W takich warunkach nie tylko rodziła się przestępczość, ale także społeczna obojętność, która pozwoliła mordercy działać niemal bezkarnie. Nawet gdy kobieta nie wróciła na noc, nikt nie bił na alarm, bo w Whitechapel zniknięcia były czymś powszechnym. Mary Ann Nichols, znana jako Polly, była pierwszą oficjalną ofiarą. Jej życie toczyło się w ciągłej walce z nędzą i uzależnieniem. Polly była znana z poczucia humoru, mimo trudnych warunków. Wielokrotnie szukała pomocy w przytułkach, jednak alkohol był silniejszy. Jej ciało znaleziono z poderżniętym gardłem oraz wielokrotnymi ranami kłutymi na brzuchu, co wskazywało na niezwykłą precyzję i brutalność mordercy. Annie Chapman, druga ofiara, również cierpiała z powodu skrajnego ubóstwa. Jej losy były naznaczone przez tragiczne wydarzenia, takie jak śmierć dzieci oraz rozpad małżeństwa. Annie próbowała zarabiać na życie drobnymi pracami, lecz nędza i alkohol popchnęły ją na ulicę. Jej zwłoki odnaleziono w podobny sposób co Nichols, z charakterystycznymi okaleczeniami. Elizabeth Stride, szwedzka imigrantka znana jako Długa Lis, uciekła do Londynu w poszukiwaniu lepszego życia. Zmagała się z ubóstwem oraz przemocą domową. Jej morderstwo różniło się od pozostałych, gdyż zabójca został najprawdopodobniej spłoszony, pozostawiając jedynie ranę ciętą na szyi.
Catherine Eddowes, żyjąca w biedzie i alkoholizmie, zginęła tej samej nocy co Stride. Jej śmierć była szczególnie makabryczna, z licznymi ranami na twarzy, usuniętym fragmentem ucha oraz wypatroszeniem, co wskazywało na narastającą brutalność zabójcy. Mary Jane Kelly, ostatnia kanoniczna ofiara, była najmłodsza i najbardziej enigmatyczna. Żyła w biedzie, ale utrzymywała kontakty z różnymi ludźmi. Jej ciało zostało odnalezione w mieszkaniu, całkowicie zdewastowane, co uznano za najokrutniejsze ze wszystkich morderstw przypisywanych rozpruwaczowi. Scotland Yard znalazł się pod ogromną presją nie tylko ze strony lokalnej społeczności Whitechapel, ale całej opinii publicznej Wielkiej Brytanii. Codziennie na biurka inspektorów spływały nowe zgłoszenia, donosy, anonimowe listy i histeryczne alarmy. W obliczu paniki władze musiały działać szybko i zdecydowanie, mimo że narzędzia, jakimi dysponowały, były wówczas z dzisiejszego punktu widzenia prymitywne. Dowodzenie śledztwem powierzono inspektorowi Frederickowi George'owi Ebberlinowi, śledczemu, szanowanemu, ale i zmęczonemu miejskim piekłem, jakim był East End. Ebberlin znał Whitechapel jak własną kieszeń. Wiedział, gdzie policja nie zagląda, gdzie handlarze alkoholem rozcieńczają gin w wiadrach z deszczówką i gdzie kobiety giną bez śladu, zanim jeszcze ktokolwiek zauważy, że zniknęły. Środki policyjne obejmowały patrole piesze i konne, nocne obławy, rozmowy z lokalnymi mieszkańcami i właścicielami przytułków. Ponad osiemdziesiąt tysięcy ulotek rozwieszono po mieście z apelem o informacje. Funkcjonariusze przeszukiwali zaułki, kanały i piwnice. Przesłuchano ponad dwa tysiące osób, aresztowano setki, choć większość tylko tymczasowo i bez większego efektu. Brakowało jednak tego, co dziś uznalibyśmy za podstawy, nie było analizy D N A, nie było porządnego zabezpieczania miejsca zbrodni, a świadków traktowano często bardziej jak potencjalnych podejrzanych niż źródła informacji. Mimo to próbowano nowatorskich jak na tamte czasy technik, takich jak tworzenie profilu psychologicznego sprawcy. Scotland Yard zasięgał opinii lekarzy i specjalistów, którzy twierdzili, że morderca to najpewniej mężczyzna w wieku około czterdziestu lat, o spokojnym usposobieniu, inteligentny, ale społecznie wyalienowany, być może cierpiący na zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne lub schizofrenię. W trakcie śledztwa ogromne zamieszanie wywołały anonimowe listy, które zaczęły napływać do gazet i komisariatów. Najsłynniejszy z nich, list z piekieł, został wysłany do George'a Luska, przewodniczącego Komitetu Strażniczego Whitechapel. W liście autor twierdził, że jest mordercą, a do koperty dołączony był fragment ludzkiej nerki, być może jednej z ofiar. List był napisany niestarannie, z licznymi błędami gramatycznymi i stylistycznymi, co kontrastowało z innymi bardziej literackimi wiadomościami podpisanymi Kuba Rozpruwacz.
Dziennikarze, zwłaszcza z The Star i The Times, po ogólnonarodową panikę. Ich artykuły były dramatyczne, pełne opisów przemocy, podejrzeń i emocji. W niektórych przypadkach istniały podejrzenia, że to sami dziennikarze fabrykowali listy i informacje, by zwiększyć sprzedaż swoich gazet. Prasa stała się nieformalnym uczestnikiem śledztwa, ale też jego sabotażystą. Każdy mężczyzna w ciemnym płaszczu stawał się kandydatem na Kubę. Z czasem frustracja opinii publicznej rosła. Policję oskarżano o niekompetencję, skorumpowanie, a nawet o próbę ukrycia prawdy z powodów politycznych. Niektórzy sugerowali, że mordercą był ktoś nietykalny, członek elity, lekarz związany z królewskim dworem lub masonerią. Te teorie, choć bez solidnych dowodów, napędzały kolejne fale spekulacji i tworzyły fundamenty pod przyszłe legendy. Zimą tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku morderstwa nagle ustały. Policja nie wiedziała, czy morderca zginął, wyjechał, został aresztowany za inne przestępstwo, czy po prostu zaspokoił swój chory głód. Frederick Eberlin odszedł na emeryturę kilka lat później, z uczuciem niespełnienia i przekonaniem, że był blisko prawdy. Śledztwo oficjalnie zamknięto bez jednoznacznych rezultatów. Dokumentacja zgromadzona przez Scotland Yard pozostała przez dekady tajna. Dopiero w dwudziestym wieku udostępniono ją badaczom i dziennikarzom, co doprowadziło do lawiny nowych teorii, analiz i książek. KubaRozpruwacz na zawsze zapisał się w historii kryminalistyki jako pierwszy medialny seryjny morderca, który pokazał słabość państwowej machiny śledczej w starciu z prawdziwym mrokiem ludzkiej natury. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów sprawy Kuby Rozpruwacza jest fakt, że mimo ogromnego śledztwa i setek podejrzanych, nigdy nie udało się jednoznacznie wskazać sprawcy. Brak dowodów, chaos informacyjny, panika społeczna i medialna burza stworzyły grunt pod to, co dziś nazwalibyśmy klasyczną teorią spiskową deluxe. Lista podejrzanych obejmuje postacie z marginesu społecznego, lekarzy, artystów, a nawet członków rodziny królewskiej. Aaron Kośmiński, polski Żyd, imigrant z Kalisza, przybył do Londynu w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, uciekając przed pogromami. Kośmiński był znany z dziwacznego zachowania i niechęci do kobiet. Cierpiał prawdopodobnie na schizofrenię paranoidalną. Został umieszczony w zakładzie psychiatrycznym w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Wielu historyków kryminalistyki wskazuje go jako najbardziej prawdopodobnego sprawcę, między innymi z powodu jego obecności w pobliżu miejsc zbrodni, zachowań agresywnych i przypuszczalnego braku alibi.
Współcześnie pojawiły się również kontrowersyjne analizy D N A przeprowadzone na chuście rzekomo znalezionej przy jednej z ofiar. Według tych analiz materiał genetyczny miałby pasować do potomków Kośmińskiego. Jednak wielu ekspertów podważyło zarówno metodologię, jak i autentyczność dowodów. Montague John Druitt był dobrze wykształconym nauczycielem i prawnikiem. Pochodził z dobrej rodziny, jednak miał poważne problemy psychiczne. Po morderstwie Mary Jane Kelly zaginął, a jego ciało zostało wyłowione z Tamizy miesiąc później. Oficjalnie uznano jego śmierć za samobójstwo. Niektórzy śledczy twierdzili, że jego śmierć zbiegła się z końcem serii morderstw, co mogło wskazywać na jego winę. Problem w tym, że Druitt nie był znany w Whitechapel, nie miał żadnych związków z ofiarami, a dowody przeciwko niemu są czysto poszlakowe, właściwie jedynym argumentem jest czasówka między jego śmiercią a ostatnim morderstwem. To jedna z bardziej barwnych teorii Sir William Gall. Gall był nadwornym lekarzem królowej Wiktorii, a jego nazwisko pojawiło się w kontekście spisku mającego na celu uciszenie kobiet, które rzekomo wiedziały o tajnym ślubie księcia Alberta Wiktora z katoliczką i prostytutką, co miało być politycznym skandalem nie do zniesienia. Gall miał, zgodnie z tą teorią, eliminować świadków na zlecenie rodziny królewskiej i masonerii. Historia jest tak nieprawdopodobna, że aż fascynująca i doczekała się literackiej oraz filmowej adaptacji w postaci powieści graficznej i filmu From Hell. Choć nie ma żadnych dowodów potwierdzających udział Gale, teoria przetrwała dekady dzięki aurze tajemnicy i masonom, którzy jak wiadomo pojawiają się zawsze tam, gdzie są sekrety. Brytyjski malarz impresjonistyczny Walter Sickert, znany z dziwnych obrazów, groteskowych tematów i fascynacji przemocą. Niektórzy sugerowali, że miał osobisty powód do zemsty na prostytutkach. Amerykańska autorka Patricia Cornwell zainwestowała fortunę w badania, które miały udowodnić, że Sickert był Kubą Rozpruwaczem na podstawie analiz pisma i D N A ze znaczków pocztowych. Jej teoria spotkała się jednak z ostrą krytyką naukowców i historyków. Wielu badaczy uważa, że Sickert był po prostu fascynatem tematu, być może niezdrowo, być może obsesyjnie, ale niekoniecznie sprawcą. Plotki o tym, że wnuk królowej Wiktorii miał być zamieszany w sprawę, rozeszły się szeroko już pod koniec dziewiętnastego wieku. Według teorii konspiracyjnej Albert miał być ojcem nieślubnego dziecka z prostytutką, a morderstwa były częścią akcji tuszowania tej historii. Teoria ta opiera się głównie na domysłach, insynuacjach oraz antymonarchistycznej propagandzie. Większość historyków uznaje ją za kompletnie nieprawdziwą, ale mimo to nie umarła. Bo przecież kto nie lubi skandalu z rodziną królewską w tle? Legenda Kuby Rozpruwacza szybko przekroczyła granice faktów i stała się integralną częścią kultury popularnej.
Już wkrótce po zbrodniach jego postać zaczęła pojawiać się w literaturze i sztukach teatralnych jako symbol ucieleśniający mroczne oblicze ludzkiej natury. Powieści kryminalne i horrory zaczęły czerpać inspirację z nierozwiązanej zagadki rozpruwacza, podkreślając strach przed nieznanym i tajemniczym zagrożeniem. W dwudziestym wieku fascynacja Kubą Rozpruwaczem przeniosła się na ekrany kin i telewizorów. Słynny film Z piekła rodem przedstawiał morderstwa w Whitechapel w kontekście teorii spiskowych z udziałem masonerii i brytyjskiej rodziny królewskiej. Seriale takie jak Ripper Street oraz Whitechapel kontynuowały opowieść o rozpruwaczu, osadzając ją w różnych kontekstach czasowych i kulturowych. W literaturze Kuba Rozpruwacz stał się centralnym motywem wielu bestsellerów, takich jak powieść graficzna From Hell Alana Moore'a, która pogłębiała teorie spiskowe wokół masonerii i arystokracji. Postać rozpruwacza pojawiła się także w niezliczonych grach komputerowych, oferujących graczom możliwość rozwiązania zagadki, której historycznie nigdy nie udało się rozwikłać. KubaRozpruwacz trafił również do muzyki i sztuki ulicznej. Współcześni artyści używają jego wizerunku jako symbolu buntu, tajemnicy i przemocy. W przestrzeni miejskiej Londynu można znaleźć murale, instalacje inspirowane jego postacią. Nie brakuje także turystycznych szlaków śladami rozpruwacza. Przewodnicy oprowadzają turystów po miejscach zbrodni, opowiadając przy tym makabryczne szczegóły i teorie spiskowe. Dla jednych jest tylko zbrodniarzem, dla innych symbolem społecznej niesprawiedliwości i upadku moralności epoki wiktoriańskiej. Niezależnie od podejścia, jego historia wciąż przyciąga i fascynuje. Dlaczego do dziś, po tylu latach, wciąż mówimy o Kubie Rozpruwaczu? Dlaczego jego historia tak mocno osadziła się w naszej zbiorowej wyobraźni, że przerodziła się w kulturową obsesję? Odpowiedzi szukali historycy, psycholodzy, socjolodzy i artyści. I każdy z nich, jak w dobrym śledztwie, ma swój własny trop. Jednym z kluczowych elementów tej fascynacji jest fakt, że tożsamość sprawcy nigdy nie została ustalona. Nie mamy zdjęcia Kuby Rozpruwacza, nie znamy jego imienia, nie ma grobu, nie ma ciała, nie ma wyroku. Pozostała tylko legenda. I to właśnie ta pustka, ta biała plama, działa na wyobraźnię mocniej niż jakikolwiek portret pamięciowy. Nasz umysł sam go sobie tworzy na bazie lęków, domysłów, archetypów. W nieznanym kryje się przerażenie, ale też fascynacja. Londyn końca dziewiętnastego wieku był symbolem nowoczesności. Elektryczność, telegraf, kolej, rozwój nauki i przemysłu. A jednak w jego sercu grasował ktoś, kto przypominał bestię z mrocznych baśni. KubaRozpruwacz był jak cień epoki wiktoriańskiej, przypomnieniem, że postęp technologiczny nie idzie w parze z moralnym. Zamordował pięć kobiet w środku rozwiniętego miasta, nie na jakimś odludziu. To nie był dziki las, tylko stolica imperium.
I to działało na ludzi jak zimny prysznic. Oto dowód, że zło nie znika, tylko zmienia kostium. Kolejny aspekt fascynacji to kobiety. Nie były księżniczkami z bajek, ani damami z salonów. Były biedne, zniszczone życiem, zapomniane przez społeczeństwo. I nagle, po śmierci, cały świat o nich usłyszał. Ich tragedia obnażyła hipokryzję epoki wiktoriańskiej, w której moralność i cnota były głoszone z ambon, podczas gdy ulice pełne były cierpienia, głodu i przemocy. Niektórzy współcześni komentatorzy twierdzą, że właśnie te kobiety, a nie sam morderca, powinny być centrum tej opowieści. I że fascynacja rozpruwaczem to tak naprawdę ucieczka od przyznania się do społecznej winy. Psychologia jungowska podpowiada, że KubaRozpruwacz stał się archetypem cieniem. Jest uosobieniem wszystkiego, co wypieramy: agresji, sadyzmu, kontroli, dominacji. Jego działania są ekstremalne, ale przez to symboliczne. To nie tylko człowiek, ale mit. Ikona przemocy, która budzi grozę, bo przypomina, że pod cienką warstwą cywilizacji wciąż drzemie pierwotna bestia. Człowiek z natury nie znosi niewiadomych. Dlatego tak bardzo kochamy zagadki, łamigłówki, gry detektywistyczne. Sprawa Kuby Rozpruwacza jest jak wieczny escape room dla wyobraźni. Setki teorii, dziesiątki podejrzanych, mnóstwo co by było gdyby. Każdy może być detektywem. Każdy może dopisać swoją wersję. To jak gra, która nigdy się nie kończy. I właśnie dlatego wciąż do niej wracamy. Nie zapominajmy też o jednym, Rozpruwacz to dziś marka. Popkultura zrobiła z niego bohatera filmów, gier, książek, komiksów. Zbrodnia stała się produktem. To kontrowersyjne, ale prawdziwe. A im więcej o nim mówimy, tym bardziej go utrwalamy. Paradoksalnie, im mniej wiemy, tym więcej możemy sobie dopowiedzieć. I tak legenda żyje własnym życiem, zupełnie niezależnie od faktów. KubaRozpruwacz nie był pierwszym seryjnym mordercą, ale był pierwszym, który wszedł do świadomości mas jako symbol. Jego zbrodnie od dawna przestały być wyłącznie sprawą kryminalną, stały się lustrem, w którym odbijają się nasze lęki, uprzedzenia i obsesje. To dlatego nie zapominamy. I nie zapomnimy. I tak kończy się nasza podróż przez mgły i mrok dziewiętnastowiecznego Londynu. Historia Kuby Rozpruwacza to nie tylko opowieść o brutalnych zbrodniach. To także opowieść o lękach, które przenikają pokolenia. O niewidzialnych granicach, jakie społeczeństwo stawia między nami a nimi, bogatymi i biednymi, kobietami i mężczyznami, zdrowymi i chorymi. To także historia o zawodzie. Zawiodły władze, zawiodły instytucje, zawiodła sprawiedliwość. Ale może właśnie dlatego ta opowieść jest tak ludzka. Bo KubaRozpruwacz nie był tylko mordercą.
Stał się metaforą mrocznej strony nowoczesności. Choć minęło ponad sto trzydzieści lat, jego obecność wciąż unosi się nad Whitechapel niczym duch, który nie zaznał spokoju. Turystyczne wycieczki śladami zbrodni, książki, filmy, podcasty, wszystko to sprawia, że Rozpruwacz nigdy naprawdę nie zniknął. Przeszedł transformację z człowieka w mit, z faktu w symbol. Możemy debatować o tym, kim był. Możemy analizować jego motywy, śledzić każdy ślad, każdy list, każdą ranę zadawaną jego ofiarom. Ale być może najważniejsze pytanie brzmi, co ta historia mówi o nas? O naszej fascynacji przemocą. O tym, jak łatwo romantyzujemy zło, gdy jest odpowiednio owiane tajemnicą. Bo może KubaRozpruwacz nie był tylko jednym człowiekiem. Może był odbiciem naszej zbiorowej ciemności. Jeśli wciąż go szukamy, to może dlatego, że jakaś część jego historii wciąż żyje, nie w archiwach Scotland Yardu, ale w naszej własnej psychice.